Babalab dab dab, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak widzicie sami po tej dyni, jest halloweenowo. Będziemy dzisiaj robić custom, który e, sprawi, że mój e, kostium halloweenowy e, skoczy na wyższy level. Zobaczycie mój e, strój dopiero w drugim, w drugiej części tego odcinka. Także e, dzisiaj będziemy zajmować się customem na moich Vansach Old Schoolach. Tak się ono prezentują. E, te vansiki odnowiłem, nosiłem je prywatnie, personalnie. E, były trochę zabrudzone, wyczyściłem je, odnowiłem, przywróciłem im biały kolor. Jeśli chcielibyście zobaczyć e, jakiś materiał e, o tym, jak odnawiać e, buty białe, czy to skórzane, czy to materiałowe, dajcie znać w komentarzach, e, wszystkie czytam, więc na pewno jeśli będziecie chcieli, coś takiego się pojawi, a zauważyłem, że wiele osób z was pyta się mnie na Instagramie o to, także e, zachęcam do zostawienia komentarzy. Jak widzicie, mam pełną partię Vansów, ale mam również w niedługim czasie będę miał e, partię Air Force'ów do odnowienia, więc będzie na czym pracować. A na ten moment zajmiemy się tymi oto bucikami. Także e, będziemy pracować na tym vansowym swooshu. Vansowy swoosh, jak to kurwa brzmi. Będziemy pracować na tym vansowym swooshu oraz na toeboxie. E, zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Nie będę wam spoilerował. E, żadne z takich. E, tak, więc... No tak, zapomniałem. Jeżeli chcecie mnie wspomóc w tym, co robię, e, chcecie oglądać e, taki content, e, pamiętajcie o tym, żeby zostawić ocenę pod tym filmem, oczywiście pozytywną, nie? No, subskrypcję oraz e, komentarz. E, komentarze pozwalają wybić się e, filmom na YouTubie, tak działa YouTube. No, nic nie poradzę, także jeżeli masz ochotę mi pomóc, dla ciebie jest to chwila, dla mnie to jest coś wielkiego, więc pamiętajcie, mam cukierki. Więc jeżeli chcecie cukieraska, pamiętajcie o subskrypcji. Łap.
Show me what you got.
I turned myself into a pickle, Morty! Boom! Big reveal. I'm a pickle. What do you think about that? I turned myself into a pickle! Into a pickle! I'm, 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 I'm pickle. Pickle. I'm, I'm Pickle Rick!
Oh, yeah. You gotta get swifty. You gotta get swifty in here. It's time to get swifty. Uh-oh. You gotta get swifty. Oh, yeah. Take off your pants and your panties. Shit on the floor. Time to get swifty in here. Gotta shit on the floor. I'm Mister Bulldops. I'm Mister Bulldops. Take a shit on the floor. Take off your panties and your pants. It's time to get swifty in here.
Show me what you got. Morty, good music comes from people who are relaxed. Just hit a button, Morty. Give me a beat. Oh, man. Okay. All right. Um.
Oh, yeah. You gotta get swifty. You gotta get swifty in here. It's time to get swifty. Uh-oh. You gotta get swifty. Oh, yeah.
Take off your pants and your panties.
All right, Morty, let's get, let's do it. Why don't you uh, find a button on one of those keyboards and lay down some kind of beat?
Rick, I think we need to cut our losses. We get our family and Portal out of here.
Morty, good music comes from people who are relaxed. Just hit a button, Morty. Give me a beat.
Show me what you got.
When the motherfucking beat drops.